Grupa trzecia to dziewczęta z klas szóstych i młodsze. Tutaj nie podlegała dyskusji supremacja dziewcząt z dziesiątki prowadzonych przez Tomasza Araszkiewicza, czynnego jeszcze zawodnika siedleckiego AZS-u.
W czwartej grupie rywalizowały dziewczęta z klas siódmych i ósmych. I tutaj, jak w kategorii niższej, najlepsze były dziewczęta zespołu dziesiątki, czyli szkoły podstawowej numer 10, dowodzone przez Tomasza Araszkiewicza. Na drugim miejscu uplasowała się czwórka, czyli szkoła podstawowa numer 4, trenowana przez Janusza Kubickiego, a na trzecim miejscu drugi zespół jedenastki, czyli z szkoły podstawowej numer 11, którą prowadził Arkadiusz Mazurkiewicz. Rozgrywki grupy czwartej, czyli dziewcząt z klas 7-8, zostały zdominowane przez młode koszykarki ze szkoły podstawowej numer 10. W finale tegorocznych rozgrywek wystąpiły aż dwa zespoły z tej szkoły. Bez wątpienia olbrzymia w tym zasługa trenera Tomasza Araszkiewicza, który robi tam naprawdę dobrą koszykarską robotę. A że sam jeszcze był niedawno zawodnikiem, tak więc sukcesy tej szkoły nie są niczym zadziwiającym. Pani dyrektor Józefa Stasiak mogła więc odebrać aż dwa puchary dla swojej szkoły. A na zakończenie tej ponad 3-godzinnej, bardzo udanej imprezy odbył się mecz, w którym reprezentacja naszej szkolnej ligi NBA w białych strojach i żółtych spodenkach wystąpiła z ubranymi na czarno przeciwnikami, czyli drużyną AH Plast, grającą na co dzień w warszawskim nurcie basketballu amatorskiego, bo taka liga funkcjonuje w Warszawie. I cóż się okazało? Po grze trwającej 24 minuty lepsi byli Siedlczanie, którzy zwyciężyli w stosunku 51-39. Wielu obserwatorów tego spotkania mówiło, że jeszcze 3 lata temu nasi nie mieliby żadnych szans z zawodnikami, którzy mają i za sobą staż ligowy i udział w rozgrywkach profesjonalnych. Ale chwilę potem na parkiet wbiegły dwie koszykarskie drużyny. Dojlidy Białystok, dziewiąty zespół naszej pierwszej ligi koszykarskiej oraz reprezentacja Siedleckiej Ligi NBA. Natomiast w reprezentacji Siedleckiej Ligi NBA zobaczyliśmy z numerem 8 Marcin Sałata, z numerem 9 Tomasz Araszkiewicz, jakby nie było również jako trener uczestnik ligi, a tutaj wsparł dzielnie swoich dużo młodszych kolegów. Początkowo trenerem siedleckiej drużyny był Wiesław Głuszczak. Początkowo obaj trenerzy założyli, że zawodnicy w tych składach zagrają dwie pierwsze kwarty tego spotkania. Potem okazało się, że wcale przewaga Dojlid nie jest taka zastraszająca, a nasi zawodnicy nie są aż tak stremowani i mecz w takich samych składach toczył się już do końca.